Cześć Marek, pokażę Ci, jak się kopertę przecina. Bierzesz kopertę normalną, o biurko i w tym momencie wiesz, że listu tutaj nie ma. Wtedy nożyczkami przecinasz tę koń-, końcówkę i zobacz, odciąłem, odciąłem jak najmniejszy paseczek, taki, taki odciąłem. Wtedy wiem, że jak list wyciągnę, to widzisz, tu jest centymetr, czyli list jest nieuszkodzony. Jest ok. I teraz tak, mam jedną kopertę, mam tutaj, widzisz, mam otwartą i tu, gdzie jest otwarte, składam ją. Zobacz, jak składam. Składam ją jed-, jedną ręką. Składam końcówkę do końcówki. Widzisz, końcówkę do końcówki składam, przytrzymam ją tutaj. Przytrzymam i tu naciskam. Widzisz, nie robię tutaj, nie naciskam całej kartki, tylko tu na końcu naciskam. Zobacz, cyk. I powstał dziubek. I ten dziubek, co powstał, powstał na środku kartki. Teraz biorę dziurkacz, wkładam dziubek i w dziurkaczu masz tutaj dziubek, widzisz? Tu jest dziubek.